Mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam najlepsze błędy na nieskończonego expa w trybie kreatywnym, oczywiście w sezonie drugim rozdziału trzeciego. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwania na ten film to myślę, że tak 600 łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę. No i to tak naprawdę tyle. Wyniki na karnet bojowy powinny pojawić się do kilku dni na moim Discordzie, także jak coś to tam wpadnijcie, a teraz lecimy z właśnie tymi błędami. Także witam was w pierwszym błędzie i tak, na samym początku musimy sobie wejść tutaj, następnie w kod wyspy i tutaj wpisujemy sobie kodzik. Na samym końcu tego kodu oczywiście dodajemy V8, ale wszystkie dokładne kody będziecie mieli w przypiętym komentarzu, także nie macie o co się martwić. Więc w tym oto momencie, moi drodzy, wchodzimy sobie na tę oto mapkę i oczywiście ustawiamy sobie tutaj grę prywatną bądź też publiczną, ale no oczywiście ja bardziej preferuję prywatną, bo w grze prywatnej również będzie to działało. I tak, wchodzimy sobie na tę oto mapkę i całość, żeby zdobyć tego expa, jest naprawdę prosta, ale zapewne po wejściu na mapę będziemy musieli odczekać trochę czasu, ponieważ tak właśnie na większości mapkach po prostu jest ustawione. Także gdy nas wczyta na tą mapę, to tak jak tutaj widzicie, muszę poczekać 20 sekund. Także jestem już na mapce i tak, żeby zdobyć tutaj expa, to mamy tutaj chociażby kurczaki. Jeżeli będziemy do nich strzelali, wtedy będziemy otrzymywali po prostu expa, ale no nie jest to jakoś bardzo dużo expa, bo tak jak widzicie dostaję tutaj po 100, dostaję tutaj 130, no nie za dużo. Ale moi drodzy, żeby otrzymać całkiem sporą ilość expa, wystarczy, że podejdziemy sobie tutaj do tej oto łódki i w tym oto momencie po prostu sobie na nią wejdziemy. Gdy wejdziemy sobie na tą łódkę, no to w tym momencie powinniśmy otrzymać 6000 expa. I moi drodzy, całość jest naprawdę banalna, ponieważ wystarczy, że po prostu, jeżeli na przykład teraz nie otrzymam expa, to wystarczy, że po prostu zrestartuję sobie gierkę i tak naprawdę czasami daję nawet tutaj po 20 tysięcy expa za przepłynięcie właśnie tą łódką, a całość, żeby odpalić tą mapkę, to zajmuje z jakieś 40 sekund, także myślę, że naprawdę bardzo opłacalne. Przechodzimy sobie teraz do drugiej mapki, która według mnie jest o wiele lepsza, ponieważ daje oczywiście większą ilość expa. Także wpisujemy sobie ten kodzik i oczywiście klikamy graj. Także ta mapa, jak już mówiłem, jest według mnie lepsza, dlatego że daje po prostu więcej expa. Bo tak jak widzieliście, tam otrzymałem za jednym zamachem na przykład 6000, tak jak mówiłem, możecie tam nawet dostać na przykład 20 tysięcy za jednym zamachem, a nawet i więcej. Także naprawdę bardzo fajnie. Ale ta mapka, którą wam teraz pokażę, jest według mnie o wiele, o wiele lepsza. Także rozpoczyna się, moi drodzy, giereczka i teraz trzeba zrobić jedną naprawdę bardzo ważną rzecz, żeby tego expa otrzymywać. Więc tak, moi drodzy, biegniemy sobie szybko tutaj do tej oto pompy, skaczemy na ten przycisk i w tym momencie po prostu sobie skaczemy, tak jak tutaj widzicie.
Tak jak, moi drodzy, w tym momencie widzicie, na przykład otrzymuję tutaj expa i otrzymuję dosłownie 1000 expa na sekundę, także naprawdę bardzo fajnie. I tak, ogólnie no to właśnie możecie otrzymywać więcej tego expa, bo widziałem, że ludzie otrzymywali nawet chyba po 6000 na sekundę. I tak, jak gracie sobie solo, no to tutaj zacznie nam się ten meczyk oczywiście, moi drodzy. I w tym oto momencie no po prostu będziemy czekali na kolejny meczyk, więc możemy sobie jeszcze tutaj, że tak powiem, na to wejść i jeszcze sobie troszeczkę poskakać. I tak jak widzicie, dalej otrzymuję expa 3000, także naprawdę ta mapa jest według mnie o wiele lepsza, kolejne 3000, dalej 3000, także naprawdę bardzo dużo expa, także dlatego właśnie ta mapka wydaje mi się, że jest o wiele, wiele lepsza i naprawdę warto z niej skorzystać, póki jeszcze ta nie została oczywiście wyłączona. Wystarczy, że będziecie tylko skakali na tej gold pompie. I patrzcie, ile expa <laughs> za to dostaję. Już zyskałem przecież, nie wiem, naprawdę masę expa. Możecie sobie tutaj dosłownie, nie wiem, w minutę zrobić nawet ze 100 tysięcy expa, także wydaje mi się, że naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo dobry sposób. No i przechodzimy sobie do kolejnej mapki, tym razem jest to taka oto mapka, a bardziej to w sumie tutaj macie kodzik i tak, klikamy sobie oczywiście tak i oczywiście odpalamy sobie grę prywatną. No i tutaj mamy akurat tym razem właśnie Zone Warsy i Zone Warsy przy okazji nawet jak będziecie sobie grali ze znajomymi, to możecie na przykład sobie tutaj zdobywać expa. Także myślę, że naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. I za chwilę oczywiście przedstawię wam, jak wszystko wykonać, bo całość jest naprawdę prosta. Także wydaje mi się, że no, myślę, że warto. Więc tak, jesteśmy sobie na Zone Warsach i oczywiście musimy sobie poczekać, aż całość się zacznie. No i jesteśmy oczywiście na mapce i tak jak tutaj widzicie, mamy normalne strefy, mamy tutaj jakieś bronie, ale to nie jest najważniejsze, ponieważ najważniejszy jest budynek, obok którego stoję, czyli dokładnie ten. I tak, wygląda on tak i w tym oto momencie musimy sobie tutaj podejść i mamy tutaj taki znak zapytania, klikamy go i powinniśmy otrzymywać właśnie expa. Także tak jak widzicie, otrzymujemy po jeden expa, ale to z tego, co słyszałem, jest tylko i wyłącznie wyświetlany exp i po prostu później otrzymamy nagle więcej expa. Ale tak czy siak, moi drodzy, wydaje mi się, że naprawdę bardzo fajnie, że ogólnie tutaj jest exp, ponieważ możecie sobie też przy okazji pograć ze znajomymi. Także możliwe, że rzeczywiście to jest po prostu wizualny exp i rzeczywiście później otrzymamy po prostu więcej expa nadzwyczajniej w świecie za to, że sobie tutaj będziemy pykali. Ale tak czy siak możecie sobie tutaj pograć ze znajomymi, jeszcze przy okazji pozgarniać troszeczkę expa. Więc teraz przechodzimy sobie do ostatniego sposobu, który o dziwo nie będzie żadną mapką, ponieważ będzie to mapa, którą będziecie mogli stworzyć nawet wy. I to dosłownie w nawet parę minut. I całość polega na tym, że musicie sobie zrobić pokoik na waszej wyspie do po prostu awkowania. I ogólnie no to właśnie w trybie kreatywnym za na przykład tam granie jakiś czas otrzymujemy wtedy po prostu naprawdę sporą ilość expa. Czyli na przykład raz na godzinę otrzymujemy 100 tysięcy expa, co myślę, że jest naprawdę bardzo, bardzo opłacalne.
Więc wystarczy, że na przykład, nie wiem, wejdziecie sobie na wyspę, następnie, moi drodzy, zbudujecie sobie, nie wiem, gdzieś tutaj jakiś taki pokoik, gdzie będziecie po prostu mogli sobie być AFK. Oczywiście on będzie, nie wiem, mniej więcej coś takiego. O, coś takiego myślę, że będzie git. Tutaj sobie oczywiście stawiacie wszystko. I w tym oto momencie musicie sobie wziąć po prostu z zakładki urządzenia. Najdokładniej musicie sobie wziąć to, czyli przyspieszacz. I tak, przyspieszacze stawiamy sobie na przykład tutaj. I coś nie chce mi się postawić, nie mam absolutnie pojęcia dlaczego. A może dlatego, że... O, no dobra, wszystko jasne. No i git. I w tym oto momencie, moi drodzy, wystarczy tylko i wyłącznie, że sobie będziecie na nich stali i będziecie po prostu po pewnym czasie otrzymywali właśnie expa za granie w tryb kreatywny. Więc na przykład jeżeli sobie idziecie do szkoły, to jak najbardziej możecie sobie na przykład, nie wiem, zostawić kompa w czymś takim i wtedy po prostu będziecie otrzymywali za to expa. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej jakichś błędów na nieskończonego expa w trybie kreatywnym, no to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i moi drodzy, myślę, że jeżeli tak ogólnie wbijemy tutaj tak, no z 3000 łapek w górę, to może wtedy pojawi się kolejny film właśnie z jakichś błędów na nieskończonego expa, może nawet jak wbijecie mniej. Także myślę, że naprawdę warto. Oczywiście zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby po prostu nie przegapić następnego takiego filmu, bo myślę, że takie filmy są naprawdę bardzo spoko, żeby pomóc wam na start właśnie tego sezonu, żeby wbić sobie na przykład jakieś stopnie karnetu bojowego, żebyście mogli sobie te nagrody odblokować. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. No i co? Trzymajcie się, miłego dnia i widzimy się jutro o godzinie 6:45, tak jak w sumie prawie codziennie. Także to tyle. Do zobaczenia i myślę, że niedługo jakiś film taki, wiecie, z newsami, bo dawno nie było. W sensie, no był parę dni temu, ale coś nowego by się przydało nagrać. Dobra, nie przedłużam wam. A, jeszcze wyniki karnetu bojowego, tak myślę, że do piątku postaram się gdzieś wstawić na Discorda. Trzymajcie się, yo!